Nazywam się Józef Golec, jestem emerytowanym pedagogiem związanym z sopockim szkolnictwem od 57 roku ubiegłego wieku. Ze szkołą podstawową numer 8 w Sopocie związałem się w 1967 roku, kiedy objąłem funkcję kierownika tej szkoły i po 2 latach rozpoczęła się budowa nowego budynku, w którym pracowałem aż do stanu wojennego 82 roku jako dyrektor szkoły. Po prostu nie mogłem kontynuować pracy w tej szkole, z którą byłem emocjonalnie związany, gdzie miałem fantastyczne grono i to im właściwie zawdzięczam, że ósemka była dostrzegana nie tylko tutaj w środowisku, ale także w kraju i poza granicami. Pod koniec lat 70. w naszym kraju obserwowaliśmy kryzys gospodarczy i co za tym idzie, był to temat bardzo nośny dla wypowiedzi twórczej naszych uczniów. Powstawała kronika najmłodszych mieszkańców Sopotu, która potem po latach stała się takim ważnym elementem w życiu naszego miasta. Ja starałem się po prostu dzielić tym, co potrafiłem dobrze robić. Wychowałem do tej pory ponad 300 medalistów w międzynarodowym konkursie. To tą satysfakcję mają przede wszystkim ci moi wychowankowie, ci moi uczniowie. I to była promocja Sopotu poprzez promowanie myśli pedagogiczno-artystycznej sopockiej, która tu się w Sopocie po prostu zrodziła.
A Sopot jako taki dla mnie jest wyjątkowym miejscem. Ja kiedyś powiedziałem, że Sopot był takim sadem, w którym było mi dane owocować przez ponad pół wieku.